Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie będziemy prankować Helenę na mojej wyspie. Tutaj jest, ona mnie totalnie nie widzi, bo mam takiego jakby admina małego, ale nie mam cheatów, tylko coś się stało. Znaczy chodzi o to, że wypiłem sobie niewidkę, ale tego nie widać, bo się zbagowało. Na bardzo długi czas i no tutaj na osiem minut i ja będę czasami pić i będzie cięcie, ale tego cięcia nie będzie widać. Dobra, to jest Hela, robi te golemy. A ja zacznę z nią.
Ale
Dobra, już nie robię, widzowie.
jeżeli to są jakieś cheaty, to, to ktoś tutaj przyszedł pierwszy raz, to ja to teraz na stop powiem na Skype'ie.
Dobra. Jakby coś widzowie, to ja włączyłam na Skype'ie coś takiego, że ona mnie totalnie nie słyszy. Więc ona mnie totalnie nie słyszy. Tylko my się łączymy.
Pewnie Antek, Antka tutaj nie ma, bo ja tak no właśnie widzę. Normalnie. To jest grane! Dawaj mi golema, jeżeli ktoś tutaj jest. Ja, ja, ja mogę.
Dobra. Mo, y, może mnie usłyszy. Stań! A może do niej napiszę tabliczkę. Bo ona mnie widzi. To ja zrobię takiego pranka.
Ej, serio spadłam.
Gdzie ono jest?
Spadłam.
Niby.
Tak sobie chciałam.
Gdzie ona jest? Jezus Maria. O, dobra. No, napiszę tutaj tabliczkę. Y,
Ej, co to jest?
Syty a nie. Zaczekaj, gdzie było ni? Okej.
A ja to...
A nie, to muszę alt.
Ja tutaj...
Chyba. Stań!
Ale tak w ogóle to sprawy, to to tą tabliczką. Ale to...
Dobra, niech stoi, stoi, stoi. Ona stoi. Dobra. Kurde! Ja ją wepchnę. Dobra.
O. O. Ej, ja widzę jakąś zbroję pomocy.
Dobra, ja uciekam. Muszę zdjąć zbroję. Zapomniałem o tym, że ona widzi zbroję.
Jakieś cheaty tutaj, co pływają, ja
On, ja zapomniałem totalnie o tym. Kosz, szybko. Dobra. Dobra, już mnie nie widzi. Dobra. O nie, mam jeszcze mięsko. Kurde. Kosz. Szybko. To to. Nic nie biorę w ręce. Nic nie mam teraz w ręce. Okej.
Dobra, wyszłam. Nie, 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 nie.
Nie widzi mnie. Jest. Dobra.
Dobra, ja idę na farmę bambusów, chyba ona też pójdzie, bo ona bardzo lubi te maszyny latające. O kurde, spadłem i zginąłem.
Tak, może ja sobie sprawdzę, co tutaj się odbywa. Dobra.
Dobra, ja muszę wpisać wyspa, bo spadłem. A miało być do wody wyspa. Halo. A nie, wpisałem wystaw, ale ze mnie... Ja nie, ja nie wiem w ogóle, co tu się podziało. Dobra, ja muszę... O nie, muszę wpisać gamma. O.
Dobra, dobra,
Dobra, i skaczę. O nie, o milimetry. O milimetry. Dobra, ostatni raz tam skaczę. Jak mi się nie uda, to no to, no to nie wiem. Okej, jestem, jestem, spadłem. W sumie mogłem tutaj sobie zrobić. Dobra. Ja włączę sobie maszynę latającą. Jak jest włączona, to świetnie. Nie, oczywiście się wyłączyło, no. Kto by pomyślał? I widzowie, jak tutaj naprawię tą maszynę, wracamy do prankowania Heli.
Dobra, mogę sobie...
Tak, widzowie.
To jakieś...
Pranki na Heli. Świetnie.
Eee. Ta, ta. Ej.
Idziemy na wyspę.
Ej, ja nie mogę tego zniszczyć, to jest byt? A, bo to jest byt. Jeju, ale ja poczekam, zapomniałam to. Dobra, idę na moją wyspę.
Dobra, idziemy na Helenie wyspie, bo teraz ona zniknęła. Yy, muszę się tepnąć do niej, czyli is warp. Is warp. Helat he warrior. Enter.
Ej! Czemu to jest?
Ona mnie nie widzi.
Ej! Ej, co to jest ten kilo? A!
O, o, zapomniałem. Gdzie? Ona wysła, widzowie. Ona się boi. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Kurde. Nie, pewnie na spawnie. Dobra, ja już nie będę się tak zdradzać. To była, to było coś takiego, że połączyła kropki. Dobra, lecę na spawnie. Gdzie ona jest? Dobra, idę na jej wyspę. Może jest nadal na swojej wyspie. O, chyba spadła. Ups.
Jest farmę, pomocy.
Szybko je, jemy jabłko. Wiecie co kupię? Postawię milion obsydianu na jej wyspie.
Nie na farmę, ale na farmę.
Ona tego w ogóle nie zauważy. Ona tego nie zauważy. Ona nie będzie widzieć tego w ogóle. Dopiero jak przyjdzie. Dobra, kup- kupiemy. O nie, nie mam kopa! No nie! Jak to możliwe?
Ej, ja, ja...
N- napiszę może jej na Skype'ie, żeby dała mi kopa. Y, dobra. Y, napisałem do niej już. Hela, daj mi kopa. Więc powinna mnie zrozumieć. Hela, daj mi kopa. Dosłownie coś takiego.
Ej, Antek tak robi na Skype, no to zrobię. Ja nie wiem, czy on jest na mojej wyspie po prostu. Ja się boję, co on tutaj narobi zaraz. Bo jeżeli jest, no ja to... Ej.
Dobra, siedem minut nagrania. siedem minut dopiero nagrania. Dobra.
Ej, ja, ej. Antek lognął je po prostu.
<laughs> Santiago Bernabeu. Dobra. I robię...
Dobra, idę na moją wyspę.
Ja teraz robię... Widzi mnie? Okej, ja robię la latarnię.
O, Maria! Co to ma być?
O kurde, prawie nie zauważyła, widzowie.
Dobra, ja kilofem robię, albo zaraz zbanuję tego
Dobra, mamy coś takiego. Ko- wykopiemy to kilofem tym, bo to jest dosłownie raz, dwa, trzy. Okej, wykopałem. Mam nadzieję, że on mnie nie widzi.
Bo robię to, biorę wszystkie moje kilofy i normalnie kopię, kopię, kopię.
Ale prank. O kurde, prawie nie zauważyła. Widzowie, tam jest jej nick. Tam. Nie, ja sobie to zniszczę. Na górze.
Okej, wezmę sobie wełnę.
Tak, widzowie, mamy coś takiego.
Dobra, na wełnę robię. Robię sobie...
<laughs>
Ej, wow! Normalnie zrobiłam to.
Helena słab- spadła teraz. Water clutch. Okej.
Jeżeli to ty, Antek, no to masz przerąbane i co?
<laughs> Ona w ogóle nie wie, że ja jestem na jej wyspie.
A. Aha. Dobra, piszę do niego na Skype, czy może mi dać dać jakiś kilo, jeżeli jest w ogóle to jest chyba.
<laughs> Patrzcie, widzowie! Dobra, widzowie. Mega. Mega bek. Widzieliście to? Ja nic przecież nie zrobiłem. Ej, rozłączono. Ej, o co z tym chodzi?
Dobra, zban...
Nie rozłączono, widzieliście, widzowie? Jakiś jest błąd Minecrafta, mnie rozłączono, kurde. Nadal mam niewidzialność. Tak, mam niewidzialność. Dobra. Idę na wyspę jeszcze raz. O kurde, i zwarp. He, lat, he, war, jo, r. Enter. Zostajesz wyrzucony i sam spawn, bo nieprawidłowy pakiet ruchu gracza. Co? Co? Ej, widzowie, mnie wywala.
Serwerze, jej.
Nie wywala.
Bo mnie poprosił na Skype, ja
Dobra, muszę... Poproszę jej o izwarp. Ona w ogóle nie zrobiła ten izwarp? Nie wiem. He, napisałem już do Heli, żeby mi dała izwarpa.
Dobra.
Bo, y, i też napisałem, y, daj mi izwarpa, bo chcę, y, bo chcę usun-, no, y, bo, bo chcę coś z, zrobić fajnego, coś y, i się zdziwisz.
Michael. Nie ma, nie ma go na serwie. A się odwaliło tutaj tyle rzeczy, że...
Dobra, błagam, Hela, daj mi, daj mi Hela. Już mi Hela dałaś?
Dałam.
Ona, ona tak naprawdę mnie nie słyszy. Ja tylko ją słyszę. Dosłownie, ja ją słyszę, a ona mnie nie słyszy.
Ja sobie dam scope'a.
Dobra, Hela Warrior. Ej, znowu! Ej, co to jest? Ja nie mogę dołączyć na ser... na, na i to. Dobra, napiszę jej T P A. Dobra, wysłałam jej wiadomość, T P A. Dobra, zaczekaj, ja muszę... Y, zaczekajcie, ja muszę wpisać T P A. He, Helat He Warrior. Wysłałam, wysłałam jej y, prośbę i napisałam, żeby napisała T P A accept.
Czy jak to tam się robi? O! Y, czem, czemu zostali wyrzucony z, z Island Spawn dwa? Wstrzymano nieprawidłowy pakiet ruchu gracza. Czemu to się tak buguje? Dobra, idę na swoją wyspę, bo się coś mega buguje. Sami widzicie, widzowie. To jest jakieś nienormalne. Ja wcześniej mogłem się do niej tep.
Trzeba jeszcze może koby zabrać.
Dobra, ja, ja idę sobie tutaj na... Tutaj. Mo, moją wyspę, bo coś się popsuło. I mi się to nie podoba. Bardzo. Takie coś. Więc mam... Yy, halo, Hela? Hela, słyszysz mnie? A, zapomniałam, ona mnie nie słyszy. Dobra, myślałam, że się rozłączyła, bo wykrzykniki napisała. Dobra, ostatni raz do niej próbuję y, y, to T P, y, y, to Izwarp. Jak nie zadziała, widzowie, to po prostu zostajemy na moją wyspę i czekamy na nią. No naprawdę, widzowie, co dziwne się rzeczy dzieją. Nawet na mnie tak działają. Mam nadzieję, że dała mi warpa. O, no dobra, wreszcie, wreszcie się udało. Chyba wcześniej nie, nie miałam y, Izwarpa. Dobra, jestem na jej wyspie. Ona pewnie jest... Y, o, o, prawie mnie zauważyła. Kurde, nie mam kopa. Jeszcze raz jej wpiszę. Daj mi kopa, błagam. Okej, napisałam jej. Daj mi kopa, błagam. Daj mi kopa, błagam.
Dobra, czemu do...
Ale teraz jest zdziwiona. W ogóle na Skype'ie ono trochę zacina. Ciekawe, czy mam kopa. O, już mam. Pyk, pyk, pyk.
Jej, czekaj, czekaj, ja to...
Okej. U. Dobra, idę do ich sklepu, coś może zakupię. O! Sklep. Pewnie władowała już te Rotten Flashe. Okej, ona mnie zupełnie nie widzi. A nadzieję, że się... Do, dobra, zabudowuję ją. Kurde! Dobra, mam nadzieję, że będzie stała w miejscu, Jezus Maria! O nie.
O kurde! Dobra, zbawię ją. Y, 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 to będzie taka pułapka. Kosz wpisujemy to i to. I teraz, widzowie, jest najlepsza część. Zbawiamy Helę. Helę tutaj do tego miejsca. Pyk, pyk, pyk. Ona stanie.
Ej, dobra, to jest taki...
Dobra, niech ona stanie! Jezus Maria!
Bałwan, chodź bałwan.
Tabliczki!
<laughs>
Jezus, no! Jezus, no mi się nie da zbawić.
Bałwan.
Dobra. <laughs> Udało mi się! Nie wiem, jak mi się udało. Dobra, mamy malutki czas, żeby jej, żeby jej postawić.
Mam, mam cheaty, więc mi się posługuje teraz i robię super klacze.
Pyk. Ja jej robię tabliczki na wyspie. O kurde, nie! Prawie nie zauważyła. Zniszczymy jej bałwana. O!
O, ej, ej, to jest tylko Antek, to jest chwila, to ej, tutaj niewidka mi się skończyła.
O nie, niewidka mi się skończyła. Dobra. Piję kolejną, ale to usunę. Dobra, wypiłem. Piję kolejną. Dobra. O kurde bla.
Dynka, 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 dynka.
Wpi- szybko złote jabłko.
Dynka.
Widzowie, jeśli chcecie... Dobra. Jeśli chcecie tak więcej takich nagrań, to subskrybujcie kanał. Nie no, żartuję. To wasza decyzja, czy zasubskrybujecie. To dobra.
Ej, co ty robisz?
Dobra, już nie będę niszczyć. O kurde. Prawie mnie zauważyła przez to. Bo już nie, nie będę niszczyć, bo ona... Bo ona za dużo tych kropek łączy. Ej, czemu ona mnie ciągle widzi? To jest... To jest nielegalne. Przecież ja wypiłem...
To jakieś.
Ja wypiłem niewidkę. Ja wypiłem niewidkę. Jak ona mnie widzi? Ja żartuję. Ona mnie tak naprawdę nie widzi, ale y, y, patrzy, czy coś ją popycha. Pewnie.
Peter,
Ale dobra.
Ale już go widzowie. Więc jeżeli on nagrywa, no to, to widzowie, udało mu się.
Dobra, prankujemy ją. Zrobimy śliski lód. Dobra.
Hopie, ja cię widzę.
Co? To czemu wcześniej mnie nie widziałaś?
Ale teraz nie zbagowała.
A. Dobra, to pa widzowie. Hela zrobiła coś na Skype'ie i coś, i coś takiego się stało, więc no, y, papa. Jeśli chcecie więcej takich, to piszcie w komentarzach. O, oczywiście.
Nara, widzowie, wbijajcie na mój kanał.
Papatki. Aha,